Witam, nazywam się Andrzej Juskowiak, jestem ambasadorem reprezentacji młodzieżowej U dwadzieścia jeden. Oglądacie Extra Time. Ja miałem to szczęście, że kiedy rozpoczynałem grać w piłkę w Gostyniu, w Kani Gostyń, trafiłem na trenera, pan magister Jerzy Bajer, który od początku zwracał bardzo nam uwagę na to, żeby używać i lewej, i prawej nogi. I tak naprawdę to była trzecia klasa szkoły podstawowej i to mi bardzo pomogło już później, kiedy w wieku siedemnastu lat przyjechałem do Poznania i to był mój atut. Tak muszę powiedzieć, że to rzeczywiście wiele zawdzięczam mojemu pierwszemu trenerowi, że od początku zwracał na to uwagę. To było tak trochę może jego oczko w głowie, że żeby już coś zrobić ekstra, tak? Żeby tych zawodników przygotować wszechstronnie. No, wydaje mi się, że wiele, wiele łatwiej mi było wejść w trudny trening już później w Lechu Poznań. Trafiłem też na rocznik mój, który zdobył Mistrzostwo Polski juniorów, także konkurencję miałem bardzo dużą, natomiast nie było widać żadnej różnicy, wręcz przeciwnie, później dosyć szybko to ja się dostałem do pierwszej drużyny Lecha Poznań, czy najpierw szerokiej kadry tego zespołu, no ale dzięki temu, że byłem wszechstronny i trudno jest pracować, mając dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, nad lepszym uderzeniem z lewej czy z prawej nogi. To jest taki proces długoletni, im wcześniej, tym lepiej, bo jeżeli chłopak ma dziesięć, jedenaście czy dwanaście lat, ten taki najlepszy złoty wiek dziecka rozwoju, no to wtedy bardzo łatwo mu to przychodzi. I właściwie on nie pamięta, że, że wcześniej mając osiem dziewięć lat, no miał olbrzymie problemy z tym, żeby w ogóle lewą nogą, dajmy na to, kopnąć piłkę. I im wcześniej, tym lepiej. To jest taki naturalny wtedy ruch, ułożenie ciała, nie ma bojaźni i to już później można doskonalić. Takim przykładem, jeśli chodzi o reprezentacje młodzieżowe, to jest Piotr Zieliński, że nie ma absolutnie różnicy, czy on posługuje się lewą czy, czy prawą nogą. To olbrzymie możliwości daje, ułatwia dojście do sytuacji, przełożenie sobie piłki z lewej na, na prawą i odwrotnie. Robi to bardzo płynnie i gubi często przeciwnika, który no nie wie do końca, co on zrobi. Jest mniej, jest nieobliczalny dla, dla rywala i dlatego też być może zrobi wielką karierę, bo takich piłkarzy, którzy grają i lewą, i prawą nogą równie dobrze, jest mimo wszystko niewielu. Zawsze gdzieś ta jedna jest dominująca, natomiast A drugą no, trzeba czasami gdzieś pod, podciągnąć, aczkolwiek przeciwnik dobrze wie. Teraz w dobie tych analiz bardzo szczegółowych każdego meczu, każdego zawodnika, wiadomo wszystko o nim i też przykład z ekstraklasy naszej, gdzie najlepszy polski zawodnik, strzelec Bartek Ślusarski ma w tej chwili trzynaście bramek, jeżeli dobrze pamiętam, albo dwanaście, z tego na pewno nie ma żadnej zdobytej prawą nogą. Wszystko albo głową, albo lewą nogą, więc to pokazuje też jakieś, są wytyczne dla przeciwnika, który środkowy obrońca, który go kryje, to też może się lepiej ustawić, tak? Wiedząc, że no, gdzieś go wpuści na tą prawą nogę, to wtedy jest prawdopodobieństwo, że nie wykończy jej tak dobrze, jak on by dopuścił do uderzenia lewą.